Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Prawda Arstoczki dzisiaj informuje nas o tym, iż import wprowadził sankcje handlowe, embargo na import arstockich towarów. To jest właściwie to, o czym wspominałem wcześniej. Nie, bo myślałem, że w poprzednim odcinku to będzie, ale to będzie teraz. I teraz pewnie będzie tak, że puszczać. Ale z tego co pamiętam, to jest jedynie taka rzecz jednodniowa. Potem już będzie można to zrobić. Tak samo jak z kolechią zresztą. Okej. Sergio do nas przyszedł. Dziękuję za wczoraj. Nie mam już takiego oka jak kiedyś. No i spoko. Musisz przeżyć, bo to masz bardzo ciekawą historię po tym i chciałem właśnie ją pokazać. A właśnie, przeczytać. Inspektorze, import zarządził blokadę wszystkich towarów importowanych z Arstoczki. Ministerstwo Przypływu Ludności postanowiło zareagować na tę sytuację na prośbę Ministerstwa Handlu. Nie przepuszczajcie żadnych podróżnych z importu. Okej, czyli to co zwykle, tylko bez tylko i import won, tak? Ale powód chyba też będę im musiał wystawić. No i już widzę, że jesteś z importu. Odwiedzam przyjaciół. Nie odwiedzisz swoich przyjaciół. A nie, to nie tutaj, to tutaj. Nie odwiedzisz swoich przyjaciół, jak mi szkoda. Nie wpuszczamy Imporian. Do widzenia. Nie przepuszczamy obywateli Imporu. To jest rasizm! To jest rasizm. No, możliwe, że jest. Nie trzeba było tego wprowadzać. Cel waszej podróży. Zamierzam dołączyć do żony. Zamierzasz dołączyć do żony, ale nie dołączysz, ponieważ jest 11, a ty masz 7. Wcześniej było mi nie po drodze, no widzisz. A ja siedzę sobie cały czas tutaj i wszystko. I nie muszę nigdzie iść. Okej, no to drugi petent już z głowy. Ja was chyba kojarzę. Jesteś z Nirska. Pracowałem latami z twoim ojcem. Byliście wtedy małym brzdącem. Możliwe. Nie wiem. <laughs> Ale dobra, mimo że być może znasz mojego ojca, to jednak muszę zobaczyć, czy rzeczywiście istnieje taki stan. Znaczy taki dystrykt. Jest. 46, 46, to się zgadza. Orwech Wonor. Data urodzenia również się zgadza. No dobra, no to przypuszczam cię.
Wracam do Nilska i powiem wszystkim, że macie się tu dobrze. Okej. I pozdrawiam. Również. Cel waszej podróży. Przyjeżdżam, by dołączyć do męża. Czy uda ci się dołączyć do męża? To jest pytanie. Więc tak, tu się, jeżeli chodzi o datę, to się wszystko zgadza. Kod jest ok. 57 kilo, 177 wzrostu. Bowling Genewa, Genewa Bowling. A? No widzisz, nie ma czegoś takiego jak Outir Gross. Nie ma czegoś takiego jak Outir Gross. Wasz paszport zawiera nieprawdziwe informacje. Nie mam pojęcia, o czym mówicie. Dobra. Możesz dołączyć do męża, jeżeli on akurat siedzi w tym samym więzieniu, ale wątpię. Czy ty to ty przypadkiem? A brak powiązań, to jednak nie ty. Nie, już myślałem. Paul. Czemu masz tutaj różne imiona i nazwiska? Te personalia się nie zgadzają. Mam wiele imion. Jak można mieć... No, okej, masz wiele imion, ale co z nazwiskiem? Aha. No dobra. Jednak w Arstoczce muszą być wyrozumiali, skoro pozwalają na takie rzeczy. No kurde, jak można mieć dwa różne te... Dwie różne tożsamości tak naprawdę, jakby nie patrzeć. Nie no, tu się zgadza wszystko. Pseudonim Pauline Mars, Kalen Herszowa. No dobra, to jest pseudonim, ale żeby pseudonim ten występował w dokumentach ogólnych. Ja rozumiem, że Piotr Liroy Marzec ma <laughs> złotą tabliczkę, nie? Jest tak, właśnie tak napisaną, no ale bez przesady. Tylko odwiedziny. <laughs> Ona jeszcze nie wie. <laughs> Ona jeszcze nie wie. Nie wpuszczamy Imporian. Do widzenia. A, no cóż, no to tylko w sumie ten dzień, tak jak wspominałem. Potem już będzie... O, dawno się nie widzieliśmy, dziadek. Oto jestem znów. Teraz wszystko w porządku. Często przychodzę, żeby cię zobaczyć. My już starzy przyjaciele. No, można tak powiedzieć. Można tak powiedzieć.
I już widzę, że masz 63, a 67. Znaczy powinieneś mieć 63, a masz 67. Wasza waga się nie zgadza. To smutna historia. Moja żona strasznie gotuje. Ale jak ja nie jem, to ona bardzo zła. Dobra, obróćcie się do skanera. Oj, to ci się może nie spodobać. <laughs> Aha, no dobra. No to wiesz, co to jest, nie? To już... <laughs> Co to jest? Narkotyki! Dorabiam na boku. Jak mnie puścisz, to coś dostaniesz. Co dostanę? 10 kredytów. 10 kredytów za malutką pieczątkę. Kredyty, powiadasz. No dobra, z racji, że cię znam i że oferujesz mi hajs i trochę się tutaj natrudziłeś, to oddaję ci, to daję ci pieczątkę. Dobrze. Cała naprzód. A niech dzieciaki się pobawią tymi narkotykami, co będą akodin w aptece kupować, no bez przesady. Czy ty to ty? Odwiedzam moich krewnych, długość pobytu kilka tygodni. Przepraszam bardzo, może mi wmówisz, że operację plastyczną sobie zrobiłeś? Wasze zdjęcie w rzeczywistości wyglądacie inaczej, to przez operację. No kurde, zmiana twarzy, to znaczy... To już chyba z całą... Kurde. No nie. No, to naprawdę muszą mieć zaawansowane te tutaj techniki tych operacji, że potrafią dokonywać takich cudów. Kolechia, Jurko City. To tak, to jest Jurko City, coś takiego istnieje. 90 kilo, 183. I Ian Gajda. No dobra. Nawet nie pytam, po co miałeś tę operację. W sumie mnie to nie interesuje i nie chcę wiedzieć. A, kurde, nie spojrzałem ci na kod. A! Nie spojrzałem ci na kod. Ale dobrze, zgadzał się najwyraźniej. Dobra, ale ty to musisz być ty. No jak brak powiązań? Co ty chcesz? Imigracja. No i dobra, i nie ma imigracji. Kod, znaczy data się nie zgadza. Nie możecie przejść na podstawie nieważnego dokumentu. Wcześniej było mi nie po drodze. No i smutne to jest. To jest bardzo smutne. Ujmują mnie takie historie zawsze. No.
Swoją drogą fajnie, stawisz pieczątkę w takim dowodzie, znaczy w takim paszporcie i kurde musisz go wymieniać już. Cel waszej podróży, praca, długość pobytu. A, zostanę tu 2 miesiące. Okej, jesteś ostatnim petentem. Daty są ok. Daty są ok. Jesteś mężczyzną, Obristan Skal. Kiedy ja w końcu zapamiętam te wszystkie... Dobra, Obristan Skal. Tu się też kod zgadza. Czy jesteś łysy? Dobra, uznajmy... No według mnie tak, ale musiałem to i tak sprawdzić. I jeszcze zobaczymy pieczątkę. Zezwolenie na pracę, pieczątka. No to się niby zgadza. Praca 2 miesiące, ok. No dobra, no to uznajemy ci i przepuszczamy. Nie wiem, do kogo mówię, żeby wrócił o 6 rano, no ale spoko. Wasz syn narysował dla was obrazek do pracy. Dostępne nowe ulepszenie. O, dostałem obrazek. Fajnie. Dobra, tutaj właściwie... No, kupimy to jedzenie. Wydamy hajs na ogrzewanie, czemu nie? Koniec sankcji importu. Już po wszystkim, co się stało. Właśnie, czyli tak jak wspominałem, to była tylko taka jednorazowa przygoda. O nie! O nie! Muszę szybko zdjąć to wszystko ze ściany. Znaczy, obraz mogę zostawić, ale jeżeli coś by wisiało, na przykład ten obrazek, albo to, no to dostalibyśmy po kasie, że tak się wyrażę. Nie wiem już dokładnie, ile by nam odjął z pensji, ale no. To zawsze coś, nie? No i mamy pana Józefa Stalina. Jest za wcześnie na takie przechadzki. Zapach tego posterunku przyprawia mnie o mdłości. Przynajmniej wasza wydajność nie jest tragiczna. Otrzymane upomnienia 7. Nie pozwólcie, by spadła. Ale do rzeczy. Niedługo zjawi się tu moja przyjaciółka. Wpuśćcie ją. Nazywa się Szałe Piersowska. Nie chcę, żeby ktokolwiek robił jej problemy. Niech żyje Arstoczka. Dobra, ja sobie może zapiszę. Szałe Piersowska. Nie wiem dokładnie, kiedy ona przyjdzie. Na pewno nie tego samego dnia. To trochę dni musi minąć. I teraz tak, no bo jeżeli jej nie przepuścimy, a ona na bank będzie miała burdel w papierach, to niestety, ale kończymy grę. Zostajemy aresztowani. No dobra. Czyli chwila, czyli ta zasada o tym z importem już nie obowiązuje.
169. To są zgodne dane, tak? No dobra, może rzeczywiście. Vescillo. Dystrykt Vescillo. 12/6. Orwech Wonor. No i tu się niby wszystko zgadza. No, bierz to. Bierz to. Jestem ciekawy, czy dzisiaj będzie ten. Jakiś zamach. O, znowu ty. Znaczy to w sumie może... To znaczy tak, to nie muszą być ci sami. A, dobra. Już zabójca z Antegrii jest w drodze. Jego celem jest agent zakonu w Arstoczce. Musicie go powstrzymać. Nazywa się Kalet Istom. Miejcie to w pamięci. Okej, to akurat zapamiętam. Uuu, taki prezent dla niego mamy. Ogólnie ten koleś z Ezika to nie jest jeden i ten sam koleś, ponieważ jego waga cały czas się zmienia. Także możemy wnioskować, że to jest ktoś inny. Za każdym razem długość pobytu. Stanę tu 12 tygodni. To się niby zgadza. Aha, chwila, który mamy? 12 mamy. Mamy 12. Daty się zgadzają. 89 kg, 181 wzrostu, to też się zgadza. Nicolas Langerveld. Republia Les Renadi. Ja się zawsze wolę upewnić, bo to Les Renadi. Okej. A chwila, coś ty powiedział, że pozostanę... Że... A gdzie jest twoje pozwolenie na pracę? Kurde, mogłem to szybciej wyczaić. Gdzie jest twoje pozwolenie na pracę? Znalazłem błędny cel podróży na waszej zgodzie na wiatr. Racja, przyjeżdżam tu po prostu w odwiedziny. A, dobra. <laughs> Nie zauważyłem nawet. Okej, czyli to się wyjaśniło. A skoro się to wyjaśniło... Ale jak można... Ej, skumajcie to. Jak można się pomylić w takiej kwestii? Co on nie wiedział, gdzie on idzie? Że jadę do pracy. A nie, wiecie co, tak naprawdę to odwiedzam kolegę. No ty to musisz być, ty, nie ma opcji. No jak to ty... Kurde, chciałem się tutaj w Rutkowskiego pobawić i co? I zabierają mi te opcje. Daty się zgadzają, waga się nie zgadza. Mówię, albo znowu za dużo maka, kepsa i tym podobnych. Albo niestety, ale pani Erin coś kombinuje, coś knuje i...
No. Taki fajny pistolecik, nie? Może jeszcze na wodę. Popełniliście błąd, przychodzą tutaj. Hę? Ale oni są zawsze wielce zdziwieni, tylko właściwie dziadek i ten koleś, który był kiedyś właśnie celnikiem i go nie przepuściłem. Tylko oni byli w stanie zrozumieć powagę sytuacji. To będzie świetny materiał. <laughs> To nie będzie świetny materiał, ponieważ nie dostaniesz pozwolenia. Wszystkie dokumenty muszą być aktualne. No jak brak powiązań? Muszę mieć dowód osobisty. O, musisz mieć dobra, to jest to. Nie macie dokumentów. Jestem reporterem i mam prawo przekroczyć granicę. Wbijcie mi wizę w paszport. Okej, wbiję ci wizę w paszport. Spoko, chciałeś, żebym ci wbił wizę w paszport. Proszę bardzo. Proszę. Ta legitymacja nic nie znaczy. Faszysta! Jaki tam faszysta? Zaraz ci tutaj polecę Benito Mussolinim i zobaczysz, co znaczy faszyzm. Odwiedzam moich krewnych. Długość pobytu. Zostanę tu tylko przez 2 tygodnie. Okej, chciałem powiedzieć, że nie zostaniesz, ale jednak jeszcze jeden dzień. To jeszcze nie ty jesteś, tamten się nazywał Khaled. Alix Oswald. Kolechia Zachodni Grestin, mężczyzna. Chwila, gdzieś ty był? Odwiedza moich krewnych 2 tygodnie. Się zgadza. Ten wzrost się nie zgadza. Ta informacja się nie zgadza. Może to przez buty. Możliwe. Nie ten, nie. Nie będę się czepiać. I to nie są pokrywające się ze sobą odciski palców. Proszę, przepuśćcie mnie. Nie. <laughs> Co robicie? Czy to tak trudno wziąć ze sobą 10 dolarów? Naprawdę trudno wziąć ze sobą 10 dolarów. Odwiedzam przyjaciół. Okej. 12 tygodni, to się zgadza. Się wszystko niby zgadza. To również kobieta, Oblistan, Lorndas. Lorndas, kręcone włosy, wzrost, no też się niby zgadza. Tu chyba wszystko jest ok. Jeszcze zobaczymy. Muszę się upewnić, nie, że ona to ona.
Kręcone Nie no dobra, to się wszystko zgadza, tak mi się wydaje przynajmniej. No musimy się trochę pospieszyć, ponieważ pan Kalet pewnie za chwilę tutaj przyjdzie. W sumie nie wiem, czy przy tej losowości, czy ona się może czy Kalet to może być zarówno kobieta, jak i mężczyzna, czy tylko jeden. Istom Kalet, po prostu kogoś odwiedzam. Okej, ja cię nawet nie będę sprawdzać, bo nie mogę cię przepuścić. I tu jest najdziwniejsza rzecz, która mnie ten właśnie dziwi, ponieważ jeżeli, patrzcie, no spoko, bo nie mogę dotykać tej trucizny, jeżeli jej dotknę, no to umrę i skończy się gra. I teraz tutaj musimy odcisnąć. Proszę mocno przycisnąć, ok. I proszę bardzo, proszę bardzo. I teraz tak, to mnie dziwi, że musimy mu go nie przepuścić. No dobra, dostaliśmy upomnienie, ale coś się stanie z nim. Oj, chyba się jakoś niewyraźnie poczuł. Oj, pluje krwią. Wszyscy uciekają. Okej, tutaj pewne osoby też się otrują, ale potem w gazecie jest napisane, że zostaną hospitalizowani, więc tak naprawdę nic im się nie stanie. I powiem wam, że ta misja jest dziwna, ponieważ okej, no daję mu tę truciznę, ale no szczerze, jak go przepuszczę, tak, to przecież ta trucizna też będzie działać i on po prostu sam umrze i nie zarazi innych osób. Ale w grze musimy zrobić tak, żeby jednak go nie przepuścić, ponieważ on po prostu sobie przejdzie i tyle. To jest dziwne moim zdaniem. To jest dramat, ale no spoko, no. Dostaliśmy tyle kasy, no i dzień został nam skrócony. Także ja się póki co z wami żegnam i do następnego. O, właśnie, jest napisane, ofiary tajemniczej trucizny hospitalizowane.